Zapomniałam dzisiaj zacząć nagrywać vlogmas, ale jesteśmy w sklepie i wybraliśmy taki kominek do nas do pokoju, biało-czarny, do tego wosk i taką gierkę na Sylwestra. Ale to pokażę już Wam w domku. Święta pełną parą, pełno ozdób świątecznych. Zobaczcie, jakieś ozdoby na dom, girlandy, ojej, jakie ładne. Jakieś odliczanie do świąt. I pełno jeszcze innych ozdób. Bombeczek. W różnych, różnorodnych kolorach. O, to jest ładne. Londyn 25. No prześliczne są te ozdoby. Cukierowski, zobaczcie! A szukałam wszędzie takich malutkich. Chyba wezmę może dwa. Zobaczcie, tutaj to jest dopiero. Jeny, nawet są takie kubeczki z gorącą czekoladą.
Śliczne rzeczy są.
Matko boska, zakochałam się.
Mamy, to zadzwoń do mamy.
Patrz, jakie domki.
Zadzwoń do mamy.
Ojej, boję się, że się przewróci.
Zadzwoń do mamy, pokaż.
No.
No bo to jest, zobacz.
No bardzo ładne są te domki.
To jest, zaczepiasz na dom, na drzwi i kładziesz wtedy tą taką oprawkę, takie kółeczko.
Nie rozumiem. Nie rozumiem.
To przykręcasz do drzwi, przyczepiasz do drzwi. Rozumiesz?
Tak?
Ja nie wiem jak.
Aha.
Już to robisz.
I co wtedy przyczepiasz w ten wieniec?
I na tym wieszasz te... Tak.
Wow, ale fajne. A to?
No zadzwoń do mamy.
A Marku. <laughs> Zobaczcie, a jakie bombki śliczne. Ojej. W przyszłym roku będziemy mieć dużą choinkę. Nie ma opcji. Zobacz, jakie te są ładne, no. Prześliczne są te kubeczki. O, tutaj troszeczkę inny styl, bardziej biały. Prześliczne. <gasps> Te jakie ładne. Tak.
No to dzwoncy.
Przyczepimy Czarkowi?
Nie.
<laughs> No, dziadki. A tutaj wchodzimy w królestwo księżniczek różowych. Patrzcie, jakie piękne są te bombki. Znaczy one nie są boskie. Wow. Te są bardzo ładne. Srebrno, takie ledwo różowe.
Zobacz, jakie ładne te misie.
Mhm.
O, jakieś bombki choinkowe z słoneczkami. Też bardzo fajne. Dobra, idziemy zobaczyć dalej. O. Idziemy zobaczyć dalej, jakie są te.
Nie wiem, czy iść do recepcji? A to wiem.
O, tutaj na przykład mamy zielony kolorek. Zielony, a nawet takie złote, bezbarwne. My powinniśmy znaleźć tą czerwoną, jakąś tą.
Widziałeś takie logo?
Zobaczcie. A my musimy znaleźć jakąś na górę choinki gwiazdeczkę czy jakąś wstążeczkę, aby zawiesić. Ale na razie jeszcze nie znaleźliśmy.
Poczekaj chwilę, aż będzie wyjeżdżać.
A to będzie... A! Ten pociąg?
Chodź na chwilę. Dobra, już nagrywaj.
No będzie jechał czy nie będzie? Zatrzymał się czy nie? Jedzie! Ciuch, ciuch!
Ale fajne to.
Wow, fajnie. Przechodzimy również do białej części. I może tutaj będzie jakaś gwiazdeczka taka, wiecie, żeby zawiesić. Bo również na choince mamy biało, więc może ładnie by wyglądało białe. Ale to trzeba poszukać.
Magda napisała.
Znaleźliśmy takiego reniferka i będziemy go brać. Tylko on ma srebrny, a my mamy złoto.
Aha, to do dupy.
To do dupy, to jednak nie będziemy tego brać. Szukamy coś albo ze złotem, albo z samym białym. Chociaż, a może tego nie będzie tak widać? No nie wiem. Co myślisz? Hopa, hopa. Dobra, idę poszukać, może będą inne, same białe. Ale chyba raczej nie znajdę. Nie, nie widzę. Patrzcie, tu są nawet te różnego rodzaju skarpety do prezentów. Fajne. O, albo worki. Wow. Też fajne. Ale chyba jednak weźmiemy, Szymon, tamto ten. Tamto, tego reniferka.
Czekaj.
No to pisz, ja idę po reniferka. Dobra, kochani, jednak bierzemy tego reniferka, jak go znajdę. No bo są różnego rodzaju, ale chyba ten reniferek jest najfajniejszy. Trudno, że będzie miał srebrne. Nie widać tego aż tak bardzo. No. Dobra, to bierzemy reniferka i mamy już czubek naszej choinki. Co ty masz? Daj, daj do zabawkę. Daj, daj renifera. Daj go. Daj go.
Aduś, z czym ty poszedłeś? Co ty tam masz? Reniferka, pokaż się. Pokaż się. Poszedłeś z reniferkiem, tak? Ojej, jak się cieszę, piesie. Dobra, kochani, pokażę wam, co kupiliśmy. Sorry za mój wygląd i za... No, może nie taki bałagan z tyłu, bo tu jest tylko suszarka i łóżko, ale pokażę wam, co kupiliśmy. Zacznijmy od tego, że kupiliśmy kilka tam toreb świątecznych dla wszystkich domowników tutaj i do Polski, tam gdzie lecę, więc nie będę pokazywała, bo nie chcę pokazywać, kto co dostanie, wiecie, jaką torebkę, więc wtedy można się domyślić, co tam będzie, małe, duże i tak dalej. Kolejną rzeczą na Sylwestra kupiliśmy taką gierkę, bo spędzamy Sylwestra w domu, więc kupiliśmy taką gierkę, że jak was tu sprąduje, nie przejdziecie z tym haczyczkiem, wiecie, dotkniecie tego, to wtedy pijecie. I są 4 kieliszki na 4 osoby, tyle ile będzie osób w domu. I dodatkowo kupiliśmy taki ładny kominek z, wiecie, tutaj o, jakimś olejkiem i podgrzewaczami. Tutaj coś pewnie chyba też jest. I do tego wzięliśmy taką kosteczkę wosków w takim kolorku. Jest to zapach waniliowy, vanilla cupcake, czyli waniliowe babeczki. I do tego na choinkę takiego ładnego reniferka. Już Wam pokazywałam w sklepie, ale pokazuję Wam jeszcze teraz. Także taki ładny reniferek, zaraz go razem założymy. A wiadomo, jeszcze jedna torba. I jeszcze takie bombeczki. Bombeczki, cukiereczki. Widziałam w jednym sklepie, że są takie duże, a akurat tutaj były takie małe, więc tak mi się spodobały. Tym bardziej, że będą pasować do naszej choineczki, więc mamy takie nowiutkie kolejne bombeczki i będzie już tak, wiecie, zrobione wszystko idealnie, także chodźcie ze mną i będziemy zakładać. Zacznijmy od tego pięknego reniferka. Mam nadzieję, że on się tu zmieści. Jakoś podziałam, żeby o, tu się zgniotło. Także chwilka. Dobra, jakoś podziałałam. Tak to wygląda. Nie jest tak źle. Tak mi się wydaje. Całkiem spoko to wygląda. Jest czubek, myślę, że jeszcze go trochę obniżę. Ale to jak już mąż przyjdzie i mi troszeczkę <laughs> pomoże. Dobra, gdzieś powkładałam te cukieraski. O, tak się postaram troszeczkę do tyłu, żeby nie było <laughs> aż tak napaćkane. Ale tak się już prezentuje nasza choineczka. Uważam, że jest słodka. Ja lubię, jak jest tak dużo. <laughs> Ale tak, no. Co uważacie? Mi się bardzo podoba. Przyszedł czas na kalendarz. Dzisiaj mamy dzień 12, więc wyjmujemy dwunasteczkę. Opa. Mamy coś takiego. Jest to chyba cień do powiek.
Hopa, w takim ładnym kolorku. Także całkiem spoko, no nie? Wiecie, w takim kremie. No, także szybciutko Wam pokazuję. Zobaczcie, tak się prezentują zdobienia. Tu mamy reniferka. Są dostępne one na moim Instagramie paznokciowym. Tu mamy 3D bombeczki. Powiedzcie, zobaczcie. Opa, jakie ładne. No i oczywiście ciastek. I tu mamy jeszcze jednego reniferka. Hopa, takiego. Także bardzo ładnie to się prezentuje. I pokażę Wam jeszcze, jak idą nam płytki. Hopsa. Na razie, wiecie, jest kładzione tak, żeby po prostu sobie odrysować i wiedzieć, gdzie każda płytka będzie szła. No ale jest już zrobione, jutro będą lepione, także w poniedziałek już pewnie będzie można tutaj wejść bez problemu. A teraz szykujemy się, bo znajomi zaprosili nas na Fame MMA, więc lecimy do nich. Może Wam coś z tego nagram, a... Dobra, teraz leci szybkie malowanko. Jak widzicie, zaczęłam używać, oczywiście źle położyłam, zaczęłam używać tego bronzera w sztyfcie i całkiem fajny jest, lubię go. <laughs> Opa. Tutaj, tutaj, wszędzie trzeba go dobrze rozprowadzić. Staram się to zrobić jak najszybciej się tylko da, bo już powinniśmy wychodzić. Ale jak zwykle będzie to trwało dłużej. Już jako tako wygląda, prawda? Prawda. <laughs> Ostatnio w kalendarzu adwentowym był również taki róż, więc również go użyjemy. Hopa, nałożę go sobie tutaj. Zobaczymy, czy to w ogóle jest do poliku. Mam nadzieję, że tak. Dobra. Czy to jest do polików? To nie wiem. Jest trochę, no nie? Widać go. Dobra, zobaczmy drugi. A tutaj u góry. Chyba nie nadawałabym się na tutoriale makijażowe, bo tu mi wyszło brzydko. Tutaj jest w miarę ok. Dobra, jeszcze trochę go dodam tu. Hopsa. A, będzie spoko. Przechodzimy do pudru. Puder mam z Revolution. Aha, tutaj mam Do pudru. Opa. Więc tak dużo pudru nie mogę nakładać, bo mi się... O, już mi się spiaskował. No świetnie. Norma. O, w tym miejscu. Po prostu mam za suchą teraz skórę i mi się tak robi. Muszę zrobić peeling. I to jak najszybciej. Dobra. No i został nam tylko w sumie rozświetlacz rzęsy i brwi. Rozświetlacz ostatnio też również był w kalendarzu adwentowym. O, taki ładny. Już widzę, że ten bronzer w sztyfcie z podkładem się nie lubią. Więc następnym razem nie będę go po prostu używała. I teraz jeszcze wezmę sobie pędzel i trochę rozetrę ten rozświetlacz. Troszkę przegięłam. One bardzo paznokcie łamały. I to chyba było ze względu na brak witamin. I zaczęłam nakładać hybrydkę i tak dalej. I te paznokcie mi odrosły. I teraz jak zdejmę, to mi się z nimi nic nie dzieje. Wiecie, też od butów to zależy. Ale ta pani nie dość, że przedłużyła paznokcie u stóp, to nałożyła je na onycholizę, na grzyba i na łuszczycę. Już nie chcę wiedzieć, co tam w ogóle jeszcze było. Wiecie, takie podstawowe choroby, które każda stylistka powinna znać, ale to, co ja zobaczyłam, to jest dla mnie po prostu istne szaleństwo. A wyobraźcie sobie, że był tam również opis typu klientka po wielu latach zadowolona, bo w końcu może założyć sandały. No słuchajcie, ale żeby założyć sandały, żeby to wyleczyć, tam nie było w ogóle na czym położyć. Bo napisała, że zrobiła rekonstrukcję. Jaką rekonstrukcję, jak tam nie było na czym położyć, rozumiecie? I taką klientkę powinno się wysłać do lekarza. Do lekarza od razu, prosto do lekarza, a nie robić i robić jeszcze większą krzywdę. No przecież to jest porażka. To jest istna porażka. Możecie sami to skomentować. Ja nie dodam zdjęcia tego screena, bo nie mogę po prostu, bo to jest kogoś prywatny, tak? Nie był udostępniony, ale no nie można. I nie, absolutnie. Takie coś nie powinno się dziać. Dlatego zrezygnowałam z tej rozmowy o pracy, trudno. Nie będę miała jeszcze pracy, ale nie, ja się bym nie podpisała za tym. Ale za to idę w poniedziałek do Polki, która widziałam, że ma sterylne narzędzia, ma tutaj niedaleko salon, sterylne narzędzia i w takim miejscu ja się nie będę bała, że ktoś się czymś zarazi, że ja się przede wszystkim czymś zarazię, rozumiecie? A jak ja zobaczę, że ktoś, nie wiem, przykładowo nie ma Nie może mieć założonej stylizacji, to ja się na pewno nie podejmę takiej rzeczy. Dla mnie to jest... Nie. Dla paru groszy na pewno nie. Tym bardziej, że tutaj będę wynajmowała prawdopodobnie stanowisko i dla paru groszy więcej na pewno nie podejmę się czegoś takiego. Nie wiem, no trzeba edukować takie osoby. Może z drugiej strony szkoda, że nie poszłam i nie pokazałam tej pani, jak się tak naprawdę powinno robić paznokcie, ale nie, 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 ja w ogóle się bałam, że ja tam pójdę i słuchajcie, ja się czegoś zarażę. Serio. I to nie jest robienie z tej pani złej, ale no naprawdę, jakbyście to zobaczyli, to byście się popłakali po prostu. Chyba że ona jest lekarzem, ale nie jest. Na bank nie jest lekarzem, żeby móc rekonstruować płytkę. Na bank nie jest. Także no, absolutnie bym się pod czymś takim nie podpisała, pod takim salonem, tym bardziej, że zdjęcia by musiały być tam dodawane. Ja nie mówię, że ja jestem jakąś super wybitną stylistką, ja robię paznokcie rok. Zobaczcie, na przykład, no tutaj zrobiłam takie pazurki, tak? Lewą ręką, prawą ręką. To, co ja tu mam, uważam, że nie są idealne, ok? Ten na przykład bardzo spierdziela mi. <laughs> Uważam, że nie są idealne, ale to, co tam się działo, ja nie mam pytań, przysięgam. Pokazałam to mężowi, to on... Ach, powiem wam, że masakra. Masakra. Dobra, bo nie mamy czasu, zbieram się. Perfumki i lecimy. Trochę lepiej wyglądam. <laughs> Trochę lepiej. O wiele lepiej. Dobra. Leki i lecimy. Jeśli nie, to już się z Wami żegnam. Buziaki i do zobaczenia w kolejnym vlogmasie. Pa! Pa, pa! <laughs>